Jeśli chcecie zobaczyć Polski Ład, przed ekran dziś zapraszam was. TVP Info, włączcie dźwięk, podkręćcie mózg, wyłączcie propagandy nowej, nadszedł czas. Uwaga Polacy, zbliża się niebezpieczeństwo, to Donald Tusk.
O, jak ja nie cierpię tej Polski!
Ja pierdolę.
Kto głosuje na Platformę, niechaj zaraz idzie won. Nowy Ład jest dobry, a Tusk to demon. Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Polski Ład, przed ekran dziś zapraszam was. TVP Info, włączcie dźwięk, podkręćcie mózg, wyłączcie propagandy nowej, nadszedł czas.
Ja tego kurwa nigdy nie widziałem. Nigdy. Ja tego kurwa nie... To jest znowu Fanka? Wiecie, jaką flagę wysyłać? O, dokładnie, czaty, dokładnie tą. Emperiux znowu! Dwa razy Ekwador na jednym streamie to jest rare. To jest naprawdę rare. Praktycznie nigdy tego nie słychać. Raz chyba UWFanka zajmła 5 razy z rzędu, ale...
A co tam, niech będzie ekstra szampańska zabawa. Raz się żyje, pozdrawiam Kacpra i Aniele ostatni raz, bo oszczędzam.
<laughs> Ostatni raz, Boże! Słuchaj, jeżeli tak